Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Chernobylite. Ten odcinek jest, będzie opublikowany w niedzielę, ale nagrywam go w momencie <clears throat> premiery gry. A w zasadzie już po premierze, czyli dwudziestego ósmego, w środę. Włączyłem D L S A, D L S S, opcję graficzną, <clears throat> tylko że zmieniłem jak, na jakość wyświetlania, czyli powinno być lepiej. Też sprawdzę sobie poziom przedmiotów, co my mamy w ekwipunku, bo skoro już jest pełna gra opublikowana, także nie ma, nie ma sensu chyba tutaj jakoś tak grać zapobiegawczo, ostrożnie, jakoś asekuracyjnie, tylko po prostu po kolei będziemy teraz wszystko robić. I też będę stawiał pułapki środowiskowe, będąc gdzieś na terenie zony, żeby też ograniczyć te burze wszystkie. Jest dziesiąty dzień, jesteśmy w zonie po treningu u Michaiła. Pogadam z Oliwierem. No dobra, on jest oczywiście chętny do roboty, czyli przydzielmy mu zadanie.
Что это? Не может быть.
Okej. O proszę, jakiś wybuch się stał. Co to się stanęło? To zginąłem? O kurde, co się stało? O, o.
Игорь, это еще не конец. Нельзя, чтобы все закончилось вот так. Иди. Умереть. Исчезнуть. Портал. Помоги. Умереть. Игорь.
Jakaś nawiedzona jest to Tatiana chyba. Tak mi się wydaje. Albo to Igor jest nawiedzony, no ale zobaczymy w trakcie gry. Co tu się stało? Już czas szybko leci. Gdzie ja jestem? Mapa nie jest dostępna. Nie bój się śmierci, to naturalna droga do postępu i może pozwolić ci wyjść z sytuacji, w której nie ma innego wyjścia. Jednak w przyszłości śmierć będzie karana utratą losowych przedmiotów, dlatego nie zawsze będzie można korzystać z tej drogi. Aha, dobra, czyli jak zginę dalej,
Время. Что такое время, Игорь?
to stracę jakiś przedmiot. To to jakiś samouczek na wypadek śmierci. Gdzie ja mam iść? Dobra, to jest trasa. Widzę już stabilność, że gra jest bardziej stabilna. Nie ma... Okej, okay, nie będę gadał, jak ona mówi.
Прямая линия? Стрела, выпущенная на заре творения и летящая в бесконечность. Универсальная константа, которую не изменить.
W momencie, gdy premiera miała miejsce, dzisiaj o godzinie dwunastej, to do gry się dociągnęło około trzy cztery giga aktualizacji i być może miały one też wpływ na wydajność gry i na jakość, no i też na proces renderowania, bo widzę, że jest dużo płynniej.
Или что-то большее. Четвертое измерение, которое все-таки может меняться, замедляться, ускоряться, даже сжиматься или обращаться вспять. Что-то, что может принимать форму космических струн. Без ты прибыл на базу израненным и обессиленным, но ты не смог назвать Оливеру правильный пароль.
Hmm. Nie podałem prawdziwego hasła? Ale jak?
Давай, Игорь, измени прошлое.
Руки вверх. Так, чтобы я видел. Пароль.
Ностальгия.
Co to jakaś druga linia?
У нас нет времени на игры, Оливер. Разве ты не видишь, что это я?
Ты сам выбрал пароль. Давай просто придерживаться правил. Ладно, заходи.
Bo nie mówcie, że teraz będę musiał budować.
А если бы ты мог поменять любое свое решение?
Okej, nie. Aha, co teraz będę mógł zmienić wszystkie swoje decyzje, jakie podjąłem wcześniej podczas rozgrywki?
Означало бы это, что ты вернулся во времени назад или создал альтернативную вселенную? Это твой шанс изменить принятые решения, шанс перекроить ткань пространственно-временной реальности, шанс изменить последовательность событий. Мы еще можем быть вместе, Игорь. Но ты должен узнать всю правду, если действительно хочешь найти меня.
Każdy kryształ odpowiada wspomnieniu, które możesz zmienić. Wykorzystaj swoją wiedzę o przeszłości i przyszłości, aby obrać, obrócić sytuację na swoją korzyść. Okej, no zobaczmy.
Эти события еще не произошли, а наше будущее не предопределено. Возвращайся позже, Игорь.
Aha, dobra, czyli rozumiem, że to będę mógł zmieniać podjęte wcześniej decyzje.
Эти события еще не произошли, а наше будущее не предопределено. Возвращайся позже, Игорь.
No dziwna sprawa, ciekawe, nie wiedziałem.
Эти события еще не произошли, а наше будущее не предопределено.
Też jestem ciekaw, na ile, na ile to rozwiązanie wprowadziło, wprowadziła ta aktualizacja, która dzisiaj miała miejsce, a na ile ono było już zaimplementowane do gry,
Возвращайся позже, Игорь. Эти события еще не произошли, а наше будущее не предопределено.
bo nie spodziewałem się czegoś takiego.
Возвращайся позже, Игорь.
Обыскивая убежище таракана, ты отключил ловушки. Теперь бойцы НАР легко могут попасть сюда. В надежде застать их врасплох, ты активировал ловушки заново.
Chcę zmienić, chcę usunąć to wydarzenie z nowej rzeczywistości. Nic nie będę zmieniał. No nie, no zostanie tak jak jest. To mnie dziwne. A tu co?
Михаил хотел, чтобы ты стер сервера НАР. Ты сделал, как он просил, но упустил шанс узнать больше о моей судьбе.
Hakowanie serwerów, skutki, aktywność N A R zmniejszyła się. Hmm. Podejrzewam, że jak dam zapomnij, to będę musiał je wykonywać jeszcze raz, tylko będę mógł wtedy wybrać opcję, żeby nie, nie zhakować, tylko wykorzystać. Nie no, też odejdę, no niech, niech zostanie tak jak jest. W sumie zastanawiałem się nad tymi wszystkimi wydarzeniami, także nie chciałbym niczego zmieniać.
Ты спас Михаила от отравляющего газа. Он с радостью согласился присоединиться к твоей команде.
No a co miał zrobić?
Михаил попросил тебя спасти его раненого партнера. И у тебя все получилось. Он жив.
No, takie w sumie wspomnienia, w których nic bym nie zmienił raczej.
Ты нашел припасы, но кто-то другой добрался туда первым. Ты убил его и забрал все себе.
No dobra, ale to nie jest zabicie gościa, który zabrał mi żywność, tylko zabicie zdrajcy, który mógłby mnie wydać. Także tego też na pewno nie będę chciał zmienić, czyli to jest tak jakby jakaś linia alternatywnej rzeczywistości. Dobra, to chyba nic tu po mnie. Te wspomnienia jeszcze nie zostały ukształtowane, także się jeszcze nie wydarzyły. No nic nie będę zmieniał. I co, mam iść spać, czy co? Wszystkie twoje wspomnienia na linii czasu zostaną zmodyfikowane zgodnie z twoim obecnym postępem i zmianami dokonanymi w kryształach. Czy na pewno jesteś gotowy obudzić się w nowej rzeczywistości? No tak, no w sumie to nie będzie nowa rzeczywistość, bo wybrałem takie same wybory, które początkowo podjąłem. Także raczej nie powinno tu się nic zmienić.
No ale zobaczmy. No i wracając jeszcze do tego, co mówiłem, chciałbym właśnie wykonywać te pułapki środowiskowe, które zmniejszą e, na przykład burzę te Czarnobylitu. Okej, chłopaki jak byli, tak są.
Ладно, Игорь, что дальше?
Oliwier, Michaił.
Ну и хрена ли мы делаем дальше, а?
Dobra, zwarci, gotowi. Zobaczę, jak tam sytuacja z wytrychami. Ile mam wytrychów? Oho, czyżbym nie miał w ogóle wytrychów? Mam jedną laskę, spalacz Czarnobylitu. To muszę wyprodukować z dwa, trzy, żeby mieć na zapas. Ok, jest jeden, dwa, trzy. Dobra, i potrzebuję grzybów, żeby móc da- w dalszym ciągu je wykonywać. No i też przydałoby mi się trochę, trochę wytrychów. A wezmę ze cztery wykonam, no więcej nie, nie jestem w stanie. A teraz idę wykonywać zadania. No cieka-, ciekaw jestem w ogóle ta alternatywna rzeczywistość, czy to jest po prostu powodem tego, tej aktualizacji, że to już jest pełna wersja gry, czy to kaman? Okej, Centrum Prypeci. Zostaną zrzucone zapasy żywności. Zobaczmy, tu jest poziom wysoki, tu faktycznie było bardzo dużo rzeczy, ale też był bardzo duży obszar do przeszukania. Ale dobra, co to jest w nagrodę? No dobra, to niech sobie wykona Michaił. Zrzut zaopatrzenia. <clears throat> Czerwony las. Dobra, to niech Oliwier. Stary znajomy. Możliwe, że mój dawny przyjaciel i mentor wpadł w ręce N A R. Pamiątka z przeszłości. To jest ten Gandalf. Dobra, ale ja się udam do... Natężenie komunikacji radiowej oddziałów N A R wzrosło. Udało mi się przechwycić wiadomość o zrzucie zaopatrzenia w Prypeci. To jest port. Okej, zrzut zaopatrzenia. Czy ja chcę się tu udać? No nie, no dobra, zrobię ten sta- tego starego znajomego. Niech będzie. Czyli rozpoczynamy misję, lecimy. No ciekawe, ciekaw jestem właśnie tego, tej alter- alternatywnej rzeczywistości.
Георгий Семенов. Старый добрый Дед Мороз. Тебе ведь интересно, что произошло с ним тогда, много лет назад? С чего бы ему работать на НАР, любимый? Наверняка у него есть серьезные причины. Он всегда был к нам добр.
Dzień dziesiąty, Kopaczy, popołudnie. Okej, czy jest tu coś ciekawego do zwiedzania? A jeszcze w ogóle zerknę na umiejętności. Czy ja się nauczyłem doskonałe zbieranie? Tak, trzydzieści procent więcej zasobów będę zbierał. To w ostatnim odcinku Michał mnie tego nauczył. Zerknę jeszcze tu na mapę. Zostały tak, dwa znaki zapytania i stary znajomy, czyli lecimy z tematem. Tu raczej nie będzie nic ciekawego, to mogę spokojnie iść. Tylko właśnie tych zasobów bym skorzystał. Pułapki, pułapki miny automatyczne właśnie. To bym sobie wykonał. Narzędzia konstrukcyjne. Modyfikatory środowiska. Sprawdźmy, co tu jest do... Neutralizacja czarnobylitu. Ta maszyna pochłania i neutralizuje rozproszony w powietrzu czarnobylit, a przez to sprawia, że burze czarnobylitowe zdarzają się rzadziej. W najbliższych dniach pojawienie się czarnego stalkera będzie opóźnione o kilka minut. Efekt się kumuluje. Dobra. Dystrybutor czasoprzestrzeni wykorzystuje zdolność czarnobylitu do zatrzymywania napromieniowanych cząsteczek, spowalnia tempo wzrostu natężenia promieniowania w zonie i blokada tunelu czasoprzestrzennego. W miarę upływu czasu ogranicza liczbę tuneli czasoprzestrzennych, z których potwory czarnobylitowe trafiają do naszego świata. W, w rezultacie jest ich mniej niż wcześniej. Dobra, wszystko fajnie, pięknie. Zobaczmy, jakie są pułapki. Fajerwerki, laserowa pułapka pirotechniczna. Schodzenie na złą drogę jeszcze nigdy nie dawało tyle radości. Przejście przez wiązkę lasera wywołuje eksplozję, która zadaje poważne obrażenia każdemu człowiekowi lub stworzeniu w jej zasięgu. Mina lądowa. Prosta, ale skuteczna pułapka aktywuje się pod naciskiem, eksploduje i zadaje obrażenia wszystkim i wszystkiemu, co znajdzie się w zasięgu wybuchu. Pułapka elektrowstrząsowa, asymilacyjna, pułapka kierunkowa. Pułapki mnie raczej nie interesują, wolałbym jednak rozbudowywać te mechanizmy, które wpływają na przykład na pogodę, ale w tym celu będę właśnie potrzebował dużo grzybów. Mam nadzieję, że właśnie rozwiązanie, rozwinięcie tej umiejętności, że trzydzieści procent zwiększone zbieranie zasobów przyspieszy ten proces zbieractwa. No i w końcu uda mi się na tyle rozbudować tą bazę, też otoczenie, że będzie jednak w miarę przyjazne.
Też czytałem na temat gry pewne rzeczy, artykuły. Okej, tam ktoś jest. Czy to mutant, czy żołnierz? Tego nie wiem, ale zaraz sprawdzę. Dowiedziałem się, że właśnie budując takie elementy, jak ten wpływ na pogodę, manipulator, dobra, tam są żołnierze. Trzeba je ukrywać w krzakach najlepiej, bo jeżeli żołnierze N R na nie się natkną, na jakieś tam nasze konstrukcje, to je zniszczą. O kurde, zaraz nas przyuważy. Tak jest. Dobra, mnie tu nie ma. O, dobra, jeszcze tam ktoś jest. Dobra, tam dwóch jeszcze zostało. Z tego co pamiętam, to ich więcej tu nie było. Teraz ten powinien się obrócić. O. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Jeszcze w ogóle strzelby nie mam. Ciekawe, czy jest jakieś narzędzie rusznikarskie, stół rusznikarski, który wpływie, wpłynie na rozbudowę strzelby. Okej, schowam się za krzakami. Ciekawe, czy zobaczy zwłoki tamtego gościa. No, nie zdąży. Okej, to powinno być wszystko w tym miejscu. Jeszcze coś, dobra, tu jest strzelba, to tam nie będę pukał. Dobra, trochę się oddaliłem od tego, co powinienem robić. Kurde, jeszcze wpadłem do jakiegoś radioaktywnego jeziora. Okej, udamy się w tym kierunku. Nie widzę w sumie nic, co mogłoby mnie tu zainteresować. Jakieś puste wiochy. Okej, z zioła. W tej wiosce, jeżeli to jest ta wioska, o której myślę, to tu też są żołnierze. Na pewno patrole ponowiły swoją aktywność na tym obszarze.
I z tego co pamiętam podczas ostatniej wizyty tutaj, to ich było całkiem sporo w tej wsi. Tam jest stąd, zobacz, dobra, tam jest gościu. Okej, prawie było blisko, ale nie zdążył mnie wyczaić.
А вот отработаю контракт и бороду отпущу. Телочки в Москве от бород просто тащатся.
Jeszcze szybko polecę przeszukać tamtego. Dobra, następny się czai, jakiś żołnierz. Dobrze, że, tam, że to są ci najsłabsi przeciwnicy, ten żołnierz N A R-u, nieuzbrojony. To oni akurat stanowią najmniejsze wyzwanie i można, je ściągn- można ich ściągnąć w zasadzie na raz. Gorzej jak mają ciężki pancerz, są żołnierze jacyś naj-, najemnicy. To z nimi już nie jest tak łatwo. Dobra, tu się jakiś jeden kręcił. Dobra, chyba idzie burza czarnobylitowa, pewnie czarny stalker się pojawi. Kurde, sporo fantów jest tu do zebrania, nie chciałbym niczego pominąć. No proszę, racje żywnościowe, substancje chemiczne, jakieś grzyby. Chociaż z drugiej strony też nie po to tu przyszedłem.
Yy, dobra. Neutralizator, ta maszyna pochłania i neutralizuje rozproszone, a przez to sprawia, że burze czarnobylitowe zdarzają się rzadziej. Dobra, ją dam tutaj. Okej, i wyjdę stąd. Niech to sobie tu działa. Jakieś takie duże napromieniowanie się pojawiło. Mam dziwne przeczucie, że zaraz się pojawi czarny stalker. A, bo zadziałało narzędzie. No, tak jak mówiłem. Dobra, gdzie jest czarny stalker?
Ты вовсе не такой незаметный, как тебе кажется.
Dobra, szybko muszę użyć tego. Nie sole uspokajające. To. I teraz apteczki, bo zaraz spadnę. Dobra, gdzie jest czarny stalker?
Посмотрим, на что ты способен.
Dobra, koniec amunicji.
Это плохо для тебя кончится.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Niech mi tu teraz wyskoczy.
Посмотрим, на что ты способен. Я смотрю, у тебя полно сюрпризов. Ничего, это еще не конец.
Kurde, jeszcze żołnierz się napatoczył. Ojej. Trafiłem go? O nie, nie, nie. Dobra, apteczka konieczna. O, co za menda. Ten czarny stalker to, to za dużo problemów generuje. Tak najprościej rzecz ujmując. No dobra, no już taka specyfika tej, tej gry, no trzeba przed nim uciekać, to trzeba.
Dobra, tu by wypadało udać się gdzieś w podziemia. Czy tu gdzieś powinno być jakieś zejście do tunelu? Schronu, czy coś takiego? O, ewidentnie właśnie widać, że coś jest pod ziemią, jakiś kanał. To trzeba to przeszukać. Akurat to miejsce już przeszukiwałem, także to nie powinno być problemu. Nie ma tu też nic strasznego. Dobra, stan psychiczny Igora się pogorszył. Dobra, jak to tu wygląda? Neutralizator Czarnobylitu. Zostawiłem go tu w tym miejscu. Dobra, no to wypadałoby go zbudować jeszcze jednego gdzieś w krzakach. Może tu będzie jakoś bezpiecznie w miarę. Laserowo, nie, nie, pułapek nie chcę. Kuchenek też nie, weźmy ten neutralizator Czarnobylitu. Dystrybutor, efekt jest widoczny dopiero e, wykorzystuje zdolność Czarnobylitu do zatrzymywania napromieniowanych cząsteczek, spowalnia tempo wzrostu natężenia promieniowania w zonie. Mm, dobra. Budujemy. Jeszcze tu w krzakach się wybuduje jeden i okej. Dobrze, czyli na tym wzgórzu możemy zakończyć ten odcinek. Będziemy dalej kontynuować w następnym. Te znaki zapytania będę robił. Staram się je wykonać wszystkie już do końca. A w tym odcinku dziękuję Wam za uwagę i widzimy się jutro. Na razie. Cześć.